Uwaga, znowu dwa naraz pociągi jadą. TLK Mierzeja na pewno jedzie. Wydaje mi się, że ona jedzie właśnie po prawej stronie, gdzie stoję. EP07 374. W międzyczasie pojechała Świnka. Zobaczymy, jak zestawiona jest w tym roku TLK Mierzeja. Z Lublina na Hel z grupą wagonów, która dojeżdża tylko do Gdyni. Przemyka EU07421. A tak właśnie wygląda TLK Mierzeja. Frekwencja szału nie robi, ale to ze względu na dzień tygodnia i początek wakacji i trasę, prawda? I rusza Dart. Jak wiecie, ja jestem fanem składów, które są prowadzone przez lokomotywy. To jest Rubinstein, Łódź Fabryczna, Lublin Główny, zatem będą składy do Lublina w odstępie kilkudziesięciu minut, a lokomotywa EU07421 nie próżnuje, już tutaj jest dołączona, o, za chwilkę będzie, jeszcze nie jest, ale będzie sprzęgana z kolejnym składem, który na razie jest oznaczony jako 17:15, pociąg służbowy. W ostatniej chwili odjazd Piłsudskiego EU07038. Intercity 13 111. Na pierwszym planie TLK Zosia, a jedzie Dziobak. Dziobaka puścili jako pierwszego. Gdynia Główna Gliwice, a tam jest też EP09017, Kijów Express i jeszcze jakieś inne pociągi. Zaraz ogarniemy, jakie to są. EP07 1057, TLK Zosia, oba patyki, czyli pantografy w górze.
Wydaje mi się, że podstawiona została już Intercity Silesia i za chwilę się powinna nam ona wyłonić. Powinna przybyć także TLK Mierzeja, dla której jedyną stacją zatrzymania w Warszawie jest właśnie dworzec wschodni. O tak, EP09017 o, prowadzi dzisiaj Silesię. Wjeżdża Griffin z opóźnionym składem Intercity Kujawiak do Piły EU 160 012. Wjeżdża pociąg Intercity do Gdyni Głównej EP09 024 i ktoś tam chyba zbyt blisko torów stał, bo to było bardzo potężne RP1. Intercity Wybrzeże i oczywiście jest też siódemka, która wyprowadzała skład z Olszynki na końcu składu i ta lokomotywa o EU07 421 zostanie odczepiona właśnie tu na wschodniej, a ja błędnie podałem, że to jest EP09017, bo to 037 i jeszcze jest logo Opocznianka. Lokomotywa EU07421, wysoka numeracja, oba patyki przy trakcji. Dziś na wybrzeżu jest jeden wagon pierwszej klasy podsyłany, jest niedostępny dla podróżnych. Ponownie mamy dwa tajemnicze wagony, jeden drugiej klasy, drugi klasy pierwszej. Tutaj stoi Pendolino do Kołobrzegu, a obok nas wjeżdża skład Kolei Mazowieckich do Warszawy Centralnej. I to mamy dzisiaj dwie jednostki elfów.
Tu bardzo spasiony gołąb i jego partnerka, jego żona. Migawka Kolei Mazowieckich, EN71 i Impuls Newag. Proszę bardzo, świnka EP08 006. Startuje Griffin oraz Impuls Newag jednocześnie. Pytanie, co to za pociąg? Oj, to jest chyba opóźniony Podlasiak, jeżeli dobrze widzę. Tak. Zawitał też skład piętrowy Kolei Mazowieckich z Traxem. Startuje dziobak do Kołobrzegu, którego przed chwilą pokazywałem. Dziobaczysko. I dopiero potem będzie mogło wystartować widoczne tutaj Intercity Wybrzeże do Gdyni Głównej. I jedzie kolejny dziobak, tym razem w kierunku zachodnim. I on wjedzie na tor 12 przy peronie pierwszym. 20 lat PKP Intercity. A my razem z Wybrzeżem nadal czekamy na sygnał zezwalający na dalszą jazdę. Jest bardzo silne słońce, ale jeszcze nie jest tak gorąco, jak ma być w czwartek, kiedy ma być 36 stopni, dzisiaj koło 30. Startuje Wybrzeże, a także skład piętrowy. Łukowianka EU47008. Jak widzicie, nie ma co narzekać tutaj na brak atrakcji, bo mamy dwa odjazdy równocześnie. Solidne obydwa składy.
Jest i EU07421. Zobaczymy, czy zatrzyma się przy semaforze, a może dostanie jazdę manewrową. O, tak jest. Mamy dolną lampę, która się świeci na biało. Jazda manewrowa i skorzystała z niej siódemeczka piękna. I proszę Państwa, pojawiła się świnka numer 2, EP08 009. Jakby było mało pociągów do Lublina, to o 17:21 mamy TLK Inkę. Klasyczny kibelek na torach podmiejskich, ale mamy konkurencję dla tego kibelka, bo tutaj przemyka świnka EP08 009. Bardzo duży ruch dzisiaj na Warszawie Wschodniej w okolicach godziny 17. Ryflowane burty w pierwszej jednostce, a druga ma te burty gładkie. TLK 52 150 Mierzeja i do Lublina poprowadzi go kolejna siódemka, która stała w oddali, więc nawet jej nie filmowałem, bo by mało co było widać. EP07 514 i teraz pięknie drugi pantograf, a w zasadzie pierwszy, bo ten bliżej nas, zbliżył się do trakcji i siódemka z pięknymi reflektorami ustawiła się w bliskiej odległości od ostatniego wagonu Mierzei, który stanie się wagonem pierwszym za chwilę. Sprzęganie siódemki ze składem TLK Mierzeja. Nie ma czasu na odpoczynek dla mnie, bo tu jedzie skład Inki. Podstawia się EP07 382. Bardzo się cieszę, że dzisiaj tutaj przyszedłem, bo tu jest królestwo siódemek dzisiaj, ale też i świnek. A przypominam, za kilka lat te lokomotywy najprawdopodobniej znikną z naszych torów, więc to są te cenne okazje, kiedy można podziwiać te piękne lokomotywy.
Intercity Silesia prowadzi Epoka, ale z tyłu jest ta siódemka dołączona. Może ktoś z Was ma pomysł dlaczego? Tym razem na tor 10 przy peronie pierwszym melduje się Griffin EU 160 011, Intercity Lubuszanin EP07 374, która najprawdopodobniej poprowadzi dzisiaj TLK Inka. Ale to tylko spekulacje. Jedzie ponownie EP07 374, ale ona będzie jechać w duecie na TLK Mierzeja. Będziemy mieli dwie siódemki, które pojadą do Lublina. Pojawił się kolejny Piętrus. Ruszył kolejny Griffin. Same wagony drugiej klasy. EP07 382, może ona poprowadzi TLK Inkę, kto to wie. A jedzie także, podstawia się tak naprawdę Intercity Kijów Express do stacji Kijów Pasażerski. Mamy Griffina EU 160 015. Ukraińskie wagony. A być może za Kijów Express wyłoni się Intercity Sun na torach podmiejskich, bo widziałem, że już tam powoli jechał. O, tak jest. Mamy Intercity Sun do Przemyśla Głównego. Jak dobrze wiecie, on jedzie po torach podmiejskich przez stację Warszawa Śródmieście i mamy do kolekcji kolejną siódemkę, tym razem EP07 1055 i mamy na drugim planie również Impulsa 2.
San jest teraz już bardzo krótkim pociągiem. Zaledwie 3 wagony. Mamy wagon połówkowy, czyli klasy pierwszej oraz drugiej. I mamy też kolejnego Traxa. Dart wjeżdża na tor 12 przy peronie pierwszym.
Pociąg osobowy ze stacji
To Intercity Noteć,
na tor 23 przy
czyli przelot na stację Warszawa Zachodnia, gdzie ten skład zaczyna bieg.
Pociąg kończy bieg.
Trax Kolei Mazowieckich z pociągiem piętrowym.
Pociąg osobowy ze stacji Warszawa Zachodnia do stacji Mińsk Mazowiecki jedzie na tor 23 przy
Manewruje lokomotywa EP07382 i to właśnie ona dzisiaj poprowadzi skład TLK Inka do Lublina Głównego.
Pociąg osobowy stacji Warszawa Zachodnia jedzie na tor 20
Griffin, który poprowadzi Kijów Express. EP08009 ściąga jakiś skład i jednocześnie rusza Inka.
ze stacji Mińsk Głównej do stacji
Więc mamy dwa składy naraz. Tam ktoś jeszcze biegnie, nie wiem, o co chodzi. Ściągana jest Skaryna, a jedzie Inka. Pozdrawiam. Tak, są również tacy mili pasażerowie jak ten pan. Skład już jedzie, więc w przypadku braku klimatyzacji w tych składach powiew świeżego powietrza z zewnątrz jest bardzo ważny. Jazda manewrowa dla świnki wyświetlona, zatem jedzie dalej. Intercity Skaryna z Terespola do Warszawy Wschodniej, zjazd na tory postojowe. A my czekamy na TLK Pobrzeże oraz pociąg słoneczny. Rusza TLK Mierzeja, dwie siódemki.
Pozdrawiam również tego pana. Dwa wagony pierwszej klasy się trafiły na TLK Mierzeja. A jednak Skaryna nie zjechała na tory postojowe, tylko się podstawia tutaj obok nas. Ciekawy widok. Bardziej mi się kojarzy takie podstawianie ze stacją Wrocław Główny. Pomyka sobie powoli, grzecznie i dostojnie. A my wciąż czekamy na TLK Pobrzeże, które najprawdopodobniej wjedzie na tor, z którego odjechała Mierzeja. I mamy świnkę, tym razem z bliska. Bliżej prawie się nie da. I znowu jedzie Skaryna. Nie bardzo rozumiem, o co tutaj chodzi. Przetaczana z jednego toru na drugi. I teraz chyba ten właściwy zjazd na tory postojowe. Myślałem, że będzie sobie tutaj czekać do dnia jutrzejszego, a tu jednak nie. W oddali stoi Intercity Kijew Express, a Skaryna pewnie, tak jak tutaj patrzę na układ torów, musiała tak przejechać, bo tutaj jest rozjazd, który właśnie pozwala na zjazd na tory postojowe.